Ta dupak, co? Za nami? Ja, ty, ej, o! Tego się nie spodziewałem, że jeszcze jakiś tutaj typo będzie. Siemano łobuzy, witam was pajdak z lamgamestv w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Tomb Raider 3 The Adventures of Lara Croft. Jesteśmy dalej w etapie Lud's Gate i teraz mamy do rozkminy akcję taką, że mamy taką akcję, że musimy się dostać po ten pierdzielony kryształ sejwujący. Także ja tutaj powoli się będę przebieżał do przodu, przemierzał do przodu, aby go sobie zgarnąć powolutku, na spokojnie, bez żadnych nerwów. No i potem będziemy musieli sobie spaść na Sfinksa, ale to będzie zaraz. Najpierw zgarnijmy kryształa, bo to jest jednak podstawa. To jest podstawa, jak bez kryształa nie ma co w ogóle się wybierać dalej. No i teraz będzie problem, kurde, jak mamy na to wskoczyć z powrotem. <laughs> Nigdy nie było dobrze, nigdy nie było łatwo, nigdy nie będzie łatwo. Wnioskuję o to, żeby zrobić to w ten sposób, że staniemy sobie bardziej tutaj. Kurka, nic tutaj nie widać. Jest tutaj tak ciemne te etapy w Londynie są, że to jest głowa mała. I tutaj jak staniemy, to powinno być git. No właśnie. Opa, opa, dobra. I teraz musimy wyhaczyć ten moment. I właśnie nie wiem koło którego. Czy koło tego lepiej będzie, czy koło tamtego lepiej, bo ona nie spojrzy teraz na dół jak na złość. Lara paruwa. Ryzykujemy, ryzykujemy. Pięknie. Udało się, dobra. To jak już jesteśmy tutaj na górze, to ja sobie pozwolę zapalić flarę, żeby co by mieć lepszy widok. I teraz musimy się dostać do kolejnego sekreta. Żeby tam się dostać, to ja muszę sobie najpierw zrzutować tutaj płaszczyznę, jak to wygląda wszystko. Bo ja tam niezbyt pamiętam. Dobra, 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 zmień mi się kamerą. Tu jest front sfinksowy, to też nie. To też nie. Front sfinksowy nas nie interesuje, bo my musimy się dostać, widzicie, gdzie jest tam ten kryształ sejwujący? Właśnie tam się musimy dostać. I tu jest taki patencior, który jest dosyć bolesny, trochę HP się traci. Ja zaraz sprawdzę, jak my w ogóle stoimy z HP-kiem i będziemy kombinować. O, to trzeba iść tu. Trzeba iść tu. Widzicie tam to ten? No to mniej więcej tam. Musimy wymierzyć sobie taki skok mniej więcej pod równym kątem, sprawdzić stan HP. No lepiej sobie wziąć tą apteczkę jednak mimo wszystko, bo jest ich dużo. I po prostu sobie skoczyć. I my wylądujemy gdzieś. My wylądujemy gdzie indziej zupełnie. Także sprawdźmy to, czy się uda. Udało się. Wylądowaliśmy sobie tutaj. Teraz musimy sobie zgarniamy małą apteczkę. Także apteczki się w gruncie rzeczy wyrównały. Jest gites, nie? I teraz musimy sobie przeskoczyć stąd do tamtąd. Do tamtąd aż. Ja to spróbuję sobie, chyba z miejsca powinno się udać. Także sprawdźmy, czy się uda. Udało się.
No i teraz już jest prosta sprawa. Biegniemy tam, przeskakujemy stamtąd tam i wskakujemy tam. I już mamy kolejny secret. Także to akurat jest prosta kmina, nadzwyczajniej z tym sekretem. No tylko, że sama droga, sam fakt przemierzania tej drogi jest ciężki po prostu. Dobra, chwyć się i teraz maksymalna koncentracja. Hopa, skakuj i bang, poszedł. Poszedł. Nie ma problemu, nie ma przeciwwskazań. Strasznie ciemna jest ta gra. Strasznie ciemne te tekstury tutaj. I uwaga, uwaga. No, poszedł, jest safe, chciałem powiedzieć. No safe też jest, safe crystal jest. Jest secret, jest impreza. Dobra, larę flarę mi odpal. O, od razu, o, bo widzicie, i żem kurde ominął jeszcze ten. I teraz musimy skoczyć jakoś inteligentnie, bo to się chyba tu jakoś tak na ten skakało. I musimy spaść po prostu na dół, ale przeżyć przy tym, no nie? To jest najgorsze, żeby spaść na dół i przeżyć. I właśnie nie pamiętam, czy to się... Tutaj trzeba było wskoczyć, chyba tutaj trzeba było wskoczyć. Kurde, bym zużył kolejnego save'a, ale mi szkoda ich trochę. No te kryształy save'ujące to jest naprawdę towar deficytowy. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No tak, myślę, że jak się rozpędzimy i tam wskoczymy, to powinna się ona chwytnąć czegoś. Tylko że jeszcze bym sobie dał kroczek w tą, na przykład. I dobra, i spróbujmy po prostu, do odważnych świat należy. Opa, opa, hopa. Ep, ep. O, he, poszedł, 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 nie ma co się denerwować. No i teraz ja bym na przykład sobie wziął i wyskoczył sobie w tamtą mańkę, nie? Tak po prostu. O, i tutaj bęk, spadamy na dół, wyjmiemy sobie pukawy. Co ja mam, shotguna ustawionego? Nie, no, to trochę za drogi pistolet jest, weźmy coś gorszego. I teraz sobie zejdźmy po prostu na dół i czekajmy na dalszy rozwój wydarzeń. Bo ja to nie pamiętam, no nie. Jednak Tomb Raider 3 to jest taka trudna część, że ja w nią tam za dużo właśnie nie rypałem, no nie? Także w sumie lecimy tutaj troszkę na czuja. Bo tu gdzieś powinny być jakieś drzwiczki niedaleko, coś, jakaś dalsza możliwość przejścia i tu gdzieś powinien być jeszcze jakiś typo, nie? Dlatego ja tutaj będę się czaił. O, jest i typo, no dobrze kojarzyłem, dobra. Dobra, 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 typo, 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 zdychaj. Dobra, typo poszedł. Ta dupak, co? Za nami? Ja, ty, ej, o, tego się nie spodziewałem, że jeszcze jakiś tutaj typo będzie. Czuję, że kurde dostaję punche, ale nie wiem, o co chodzi. Dobra, zużyjmy sobie... Jak ile ja mam tych apteczek? Jesteśmy ustawieni na całe życie z apteczkami. <clears throat> Szkoda, że z flarami nie jesteśmy tak dobrze ustawieni, ale o, jeszcze wypluł małą aptekę. No po prostu wszystko tam jest, ale jeszcze zanim pójdziemy dalej, to zwiedźmy sobie trochę tego etapu, zobaczmy, co tu jeszcze się może przykitrowywać, bo tu zawsze może coś być i możemy, o, na przykład to, widzicie? Amunicję do shotguna, bo oni tutaj porozrzucali te znajdźki po całości i dlatego wypadałoby zawsze wziąć i to sprawdzić.
Dobra, jesteśmy teraz tutaj z powrotem. Wróciliśmy do tego miejsca. Tu gdzieś niedaleko jest kolejny secret. Tylko kurka wodna, no, tylko że się robi ciemno. Ja właśnie, kurde, nie pamiętam tego wszystkiego przez to, że jest ciemno. Kurde, wziąłem sobie brightnessa w telewizorze, ustawiłem bardzo, ale to i tak nic nie daje, po prostu tekstury same w sobie są ciemno. Wiem, że powinniśmy skoczyć tu. I teraz jak skoczymy tu, to jest podobna analogiczna akcja, że musimy skoczyć o tam. O, widzicie, jest tam dziura, nie? Tylko że to trzeba bardziej z tej mańki zrobić. Weźmiemy, wejdziemy. Hopsa. O i bang, nie? Fajna sprawa. Wchodzimy i mamy kolejny secret. Także poczekajcie, znowu flarę muszę zapalić, bo znowu nic nie widzę. No zapal. No już myślałem, że nie ma, że już wszystkie poszły. Ale dobra, wszystko jest. Mamy tutaj naboja do bozuki. I mamy tutaj też largię Medipaka, także jest spoko, draka, nie? Tu coś można zrobić? Nie, no tutaj to raczej nic nie zrobimy. Także wycofujemy się z tego miejsca. Tak po prostu weźmiemy się, wycofamy i jest po temacie. Nie ma się czym przejmować, nie? Dobrze. Spadamy teraz pięknie. Hopa, jebut. Jesteśmy znowu tu, wchodzimy znowu na górę. I teraz tam będzie jakaś kmina z przesuwaniem skrzynki, bo ta skrzynka, jak widzicie, o ta tutaj, jest taka, no właśnie, nie widać tego. Znowu muszę zapalić. Jest taka, że jest o właśnie taka, no nie? I tutaj trzeba zrobić tak, żeby ją przesunąć troszkę. Gdzie ja spadłem w ogóle? Znowu tu spadłem? Nie, ja tu nie chciałem spaść. Tą skrzynkę trzeba poprzesuwać troszkę, no nie? Tylko że ja nie pamiętam, kurde. No, wy wiecie, czego ja nie pamiętam. Wszystkiego nie pamiętam. Bo ją trzeba jakoś tam było poprzesuwać właśnie jakoś inteligentnie. I wtedy to... A, dobra, już wiem. Dobra, już. Bierzemy, przesuwamy skrzynkę. I po prostu robimy tak, żeby Lara się jej chwytła. Jest po temacie, tak? Czyli teraz po prostu spadamy. Jeszcze raz. Dobra, obrocik. Podchodzimy do tego. Cofamy się troszkę. Kurde, tych flar mogliby nam trochę dać. No i pięknie prawie poszło. No i co? Nie, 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 jeszcze raz. O, było już, kurde, to się puściłem. O, i wchodzimy na górkę. Piękny biznes, piękny biznes. Najlepszy biznes. Tylko musimy patrzeć uważnie, czy nie trzeba właśnie robić skoków wystrzałowych do tyłu, bo coś czuję, że chyba trzeba. Także spróbujmy. Nie, nie trzeba. <laughs> Aha, tego. A, dobra, przecież tam na prawo jest pójście dalej. Co ten Pajdi nie rozkminił? Jeszcze raz. Jeszcze raz. No, wchodzi, wchodzi. Nie ma co płakać, nie ma co płakać. Także jak widzicie, ruszyliśmy naprawdę mocno w tym odcinku, bo już aż 4 sekrety. To jeszcze nam tam coś zostało do złapania, jeżeli chodzi o sekrety, ale to zaraz sobie zobaczymy w tym. W ekwipunku, jak to się prezentuje. No tam pokazuje nam przecież ile sekretów do końca.
Przejdźmy sobie tędy. Hopa. I sprawdzimy od razu te zigredy. 6 jest, czyli jeszcze zostały nam gdzieś dwa sekrety. Dobra, save krystale są 4, to jest aż za dobrze. Aż za dobrze, ja tu sobie pozwolę znowu włączyć lampę. O, i tutaj mamy znowu możliwość pójścia na górę. Także po prostu wejdźmy tam na górę. O. O. Nie, jeszcze raz, up. No. Tak trzeba było. I teraz tutaj jakoś coś będzie takiego, że my w ogóle... Da się to rozwalić? Nie. Ale plan miałem dobry. Mówcie co chcecie. I tutaj była jakaś kmina właśnie, że my spadniemy... O, właśnie. W tym samym miejscu, ale o innym czasie. I nie pamiętam, o co tu chodziło tak naprawdę. Zaraz tutaj się przetegowujemy, tutaj sprawdzimy, a bo to jest jakiś kolejny, no nie? I co, mamy go popchnąć w którąś stronkę? Spróbujmy na przykład do przodu. No to nie powiem, żeśmy gdzieś się dostali. Coś tu się nam pokazało i co tam się tu pokazało? Ej! Ej, stop, stop, stop! To my żeśmy się dostali do w gruncie rzeczy tego samego <laughs> miejsca. To nie, to my ten powinniśmy popchnąć. Aha, nie możemy go popchnąć. No to jest słabo, czyli musimy się tego wyzbyć i jakoś wziąć się, drapnąć potem naokoło, zupełnie jeszcze raz. Czyli musimy, dobra, myślę, że teraz już jest on całkowicie wysunięty, jak powinien być. Dla świętego spokoju, no tego dalej chyba nie popchniemy nawet. Damy radę go popchnąć dalej? Lara? Coś tam ten? Zaraz czekajcie, wezmę stanę bardziej z boku. Dasz go radę? Nie, nie da rady, czyli po prostu bardziej już nie możemy. Czyli po prostu teraz musimy jeszcze raz powtórzyć tą drogę. No widzicie, to jest, znaczy skomplikowane. To dupa nie jest skomplikowane, tylko tyle, że po prostu trochę czasu się nad tym schodzi, no nie? To na pewno. Dobra. No od razu się złapała, no, jak chce, to potrafi. Także wespnijmy się na górę, jeszcze raz przebądźmy tą samą trasę, bo teraz powinniśmy odblokować sobie po prostu dalszą część etapu. Dalszą część etapu powinniśmy odblokować. Dobra. Teraz góra, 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 to była ta góra. Tak po ciemniaku będę szedł. No w sumie to nie jest aż taka skomplikowana trasa, żeby trzeba było się bać czegoś, nie? I tutaj tak fajnie zbliżenie na Lary łapy są. No znaczy, no fajnie dla mnie to wygląda. <laughs> To jest stary Tomb Raider, to na pewno wygląda to już słabo w odczuciu większości ludzi. Tutaj aż zapalę tą flarę. Dobra, i teraz mamy spaść tutaj na dół. Hopa, hopa. Hopa, tutaj. A! O! O właśnie, odblokowało się powrót. Powrót do korzeni się odblokował. Aby odblokować powrót do korzeni, co musimy zrobić? Jak wejdziemy tutaj na górę, siema, siema, byki tutaj są wszystkie. Tu jest ten główny szef u ich, no nie? <laughs> Znowu poszedł do przodu, ale to nieistotne, bo ja muszę wrócić tutaj na początek. I my musimy im teraz oddać. Oddać ich statuetkę. Oddać ich statuetkę trzeba tutaj. To jest właśnie to najśmieszniejsze, że to się dodaje w ogóle z dupy, nie? Oddajemy mu statuetkę.
I coś się tam otworzyło, no nie? Ja sobie pozwolę tutaj wykorzystać możliwość save'u na zasejwowanie się, a bo już jednak 15 minut nam tam minęło prawie, że tutaj jednak dużo gry, no nie? No i coś się otworzyło, no ale co? No to jest dopiero zagadka, to jest dopiero zagadka. To jest dopiero zagadka, to chyba się otworzyło, tak? Ta. Ta. O! Wpadłem do wody. No to nie było fajne. Właśnie tutaj wcześniej... Ojejku, kurde, ja nie pamiętam, gdzie tu był ostatni sekret schowany. To jest słabe. I tutaj <laughs> mamy właśnie takie dzikie urządzonko. Takie dzikie urządzonko, które ma możliwość strzelania. <laughs> No nie? Jak widzicie, jakoś się nim jedzie. Bo X-em się strzela. A, kwadratem się jedzie, dobra. I tutaj są różne dziwne rzeczy i mamy mało powietrza. To jest najtrudniejsza część etapu. Dlaczego? Bo jest tu w cholerę ciemno. Jak flarę odpalimy, to nam to nic nie da, bo i tak nic nie zobaczymy. No ale flar mamy dużo, to mogłoby to zadziałać w końcu. Ale <laughs> właśnie, nic tu nie widać, nie wiadomo, gdzie mamy jechać, a po drodze są jeszcze różne dziwne aligatory, do których z tego urządzonka się strzela bardzo, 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 bardzo źle. Bardzo źle. Tutaj jak wylądujemy, jest jakaś możliwość tlenu? Jest. Ja bym sobie pozwolił skosztować trochę tlenu. No tutaj naprawdę się jest słabo, słabo się pływa larą jako larą. Mogę zejść z tego urządzenia? Poprosiłbym. Trójkątem? Kółkiem? O, puściła je, dobra. Pięknie. Nie lubię z tym. O, i flara odpalona, teraz sobie mogę na spokojnie poskanować. Nie, bo tak naprawdę to chodzi o to tylko, żeby z tym urządzeniem chodzi tak naprawdę tylko o to, żeby nie dać się złapać w zło. Nie dać się złapać w zło, czyli jakieś aligatory i inne głupoty, bo tak samemu pływać, to ja wolę pływać osobiście, rzecz mówiąc, osobiście, w sensie, że sam. Save Crystal wpadł, pięknie. Wolę sobie sam pływać, bo to jest jednak bardziej bezpieczna sytuacja według mnie. Dla mnie przynajmniej. A tutaj jest naprawdę strasznie ciemno. Ja to zaraz sobie wezmę, wypłynę tam na powierzchnię, zapauzuję i sobie znowu podkręcę telewizor, aby więcej zobaczyć rzeczy. No nie pamiętajcie, motor mamy skitrany tutaj w razie co. O, cycki są, jest elegancko. Ja sobie podkręcę jeszcze trochę brightnessa, może więcej zauważę. No tak, bo nie, tak, nie, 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 brightness mi się nie wyzerował, ale ja go podkręcę jeszcze bardziej. Dobra. No i spróbujemy teraz coś zwalczyć dalej z tym. No tak to naprawdę, jak jest taka ciemnica, to nie. <laughs> Nie, to dupa blada, ale tu w ogóle wszystkie te lokacje cały czas są ciemne. Nawet jak to wezmę, podkręcę tutaj brightnessa na prawie opór, to jeszcze brzydziej to wygląda niż wyglądało tak na dobrą sprawę. Nie, bo mi chodzi o to, żeby znaleźć tutaj po prostu tego sekreta, no nie, ja to się boję, że ominę sekret, dojdziemy do końca etapu i będzie kał i będę musiał etap przechodzić jeszcze raz. Po prostu kurka wodna, no nie pamiętam, no nie pamiętam. A, aligator! Kurczysz ty.
Dobra, tu coś jest. Ale to już jest chyba wyjazd z tego miejsca. Dobra, to wyjdziemy sobie, będzie chociaż powietrza trochę. Dzień dobry, jest powietrze, jest powietrze. Fuh. Jest po prostu kamień z serca. No nie trawię takiego tego etapa, no nie, bo na pewno ten sekret jest gdzieś tam. Nie no, bez kitu, u was też jest tak ciemno, jak w to widzicie? Bo ja to tu po prostu nie mogę wytrzymać, to jest taka ciemnica. <clears throat> Może jednak ten sekret był dalej i dalej. Sprawdzimy to, jak sekret będzie w takim dziwnym... No kurde, strasznie, strasznie, strasznie nic nie widać. No, nie, wracaj, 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 wracaj. Wracaj, wracaj, kurka, nie, to jest najgorsze, jak się nie pamięta, gdzie był sekret, a się wie, że ten sekret był. O, a tu mogę sobie wlecieć? No, i pewnie gdzieś ten sekret był tam. Kurde, no nic nie widzę, zapal tą flarę, te flary są za krótkie. Za krótkodystansowe, no bez kitu, jaki ty skał. Tu nic nie widać, ciemnica jest po prostu jak się patrzy. Jak się patrzy, ciemno. Dobra, spróbujemy wejść tam. Spróbujemy wejść tam, gdzie my byliśmy ostatnio. Tutaj byliśmy, tak? I spadliśmy w to. No bo nie, coś mi się wydaje, że jak się przejdzie już w to, to już się będzie blisko końca. Nie, znowu wpadłem w to samo miejsce, ej. Nie, wyłaź, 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 wyłaź. Kurde, nie ma bez kitu opcji podkręć brightness w grze. <laughs> Ale nie będę teraz patrzył w opcje w grze, bo to tak nie wypada. Dobra, czekajcie, bo byliśmy tutaj, nie? Byliśmy tutaj, ja to muszę sobie rozkminić powoluchu. Będzie gicior, no nie? Także czekajcie, skoczmy sobie tu. Bo ja tu kojarzę... Kurde, gdzieś tu była jakaś wajchencja. Coś się świrowało, pawiana. Tam nie idźmy, tam nie idźmy. Wracaj, wracaj, wracaj. Wracaj do poprzedniej arei. Areny. <laughs> Arei wracaj. Tu gdzieś była jakaś wajcha. No właśnie, bo tu jest tam. Dobra, dobra, ja już wszystko pamiętam. Już remember mi się włączył. I tak, wajcha jest, jest. Trzeba właśnie było zakumać tutaj akcję. I tak, i tu się właśnie otworzyło, nie? Na górze, jak widzicie. To teraz trzeba wypłynąć stąd szybko w miarę. No, ale wypłyń, ale wypłyń. Ale no nie, dobra, dobra, tutaj złapiemy najpierw powietrza trochę. Jest strasznie ciemno, ja to strasznie nic nie widzę, kurka wodna. Nie lubię takich etapów, gdy jest tu coś trzeba zrobić, a ja nie wiem co, bo nie widzę. Gdzie to była ta wejście? No przecież widzieliśmy to przed chwilą, ej. Jeszcze raz, wracaj, wracaj. O, tu, no właśnie. O, jak tu sobie wejdziemy, to tu sobie możemy wejść na suchy grunt. Na suchy grunt sobie możemy wejść. I będziemy musieli mieć zaraz przesrany etap strasznie. O tak, wciśniemy sobie guzik, nie? No tutaj widzicie, jest ekipa. Dobra, wyrzuć tą flarę, bo nas jeszcze przykukają. A jest ekipa i będziemy musieli się tam prześlizgnąć, no nie? Tylko że musimy teraz tak, wcisnąć ten baton.
O, pusznij go. No fajnie, że widzę, gdzie się otworzyło, ale coś się otworzyło. I w tym momencie sobie zrobimy save'a. Ponownie, niestety, ponownie zrobimy save'a, bo będziemy mieli misję, gdzie będziemy się bawić w Metal Gear Solid i będzie trzeba się <laughs> naprawdę nieźle przyczajać. Oczywiście nie uda nam się to pięknie, ale inaczej się nie dostaniemy do reszty sekretów. A to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, no nie? Tak mi się wydaje. Tylko gdzie te drzwi się otworzyły? No i to jest teraz, kurde, zagwozdka ludzkości. Jak one by się otworzyły tutaj, to by było spoko, ale one się otworzyły gdzie indziej, gdzie oczywiście my nic nie zobaczymy, bo jest ciemno. Jest ciemno jak w dupie. Także kurka wodna i znowu poszukiwania drzwi. O, tu chyba. Ta, na bank. I teraz jest tutaj taka akcja, że musimy płynąć strasznie nisko. Strasznie nisko, jak najniżej się da. Bo inaczej oni nas przykukają, nie? Także pływajcie jak najniżej możecie. Flary trzeba używać, no bo nic nie zobaczymy poza tym. I tutaj jest jakaś miejscówka. Dobra, przyczajka. O, i tutaj mamy... Kurka, powietrze się skończy, wiecie? Zaraz się udusimy, dlatego dobrze, że był ten save grany. Bo tu jest co, na przykład apteczka. <laughs> Ale nie, dobra, bo ja teraz jestem zaniepokojony tym, że zaraz się udusimy. No dobra, to już jest po nas, dlatego dobrze, żeśmy zrobili tego save'a. Dlatego dobrze, żeśmy zrobili tego save'a, bo teraz będziemy mogli sobie na spokojnie to rozkminić. Kurde, jakby tu było cokolwiek widać. Jakby tu było cokolwiek widać. Tutaj mamy te flary, ale i tak nic nie widać. Ja mam brightnessa rozwalonego na maksa i tak nic nie widać. Uff, ten etap jest po prostu najbardziej piekielnym etapem w historii Tomb Raider. Jedyny plus, że tutaj będzie naprawdę kilka sporo kryształów save'ujących, nie? Dobra, jesteśmy tutaj. Ja sobie skosztuję jeszcze dobroci apteczkowej, bo widzę, że z życiem stoimy dosyć niezbyt. Dobra, skakujemy na dół. Odpalamy flarę i lecimy od razu tam, gdzie powinniśmy się udać, czyli tutaj. I musimy starać się jakoś w miarę zauważać rzeczy, no nie? A najgorsze jest to, że właśnie musimy płynąć strasznie nisko, żeby nas nikt nie przykukał. I tu, kurde, była właśnie ta dziura. Ta dziura pewnie jest potrzebna nam do czegoś, bo tu pewnie coś gdzieś leży istotnego. Także trzeba patrzeć, czy gdzieś nic tu nie ma, na przykład wajchy. A, widzicie, wajcha zawsze gdzieś się zczai, no nie? Dobra, znowu jest ciemno, jak w dupie. Ja znowu nic nie widzę, zapal to. Dobra, tutaj jest ta apteczka, to weźmy ją i sprawdźmy, czy nigdzie tutaj nie ma kolejnej dziury. Ani w ogóle, czy... No jest kolejna dziura. Jest kolejna dziura, której nic nie ma. Dobra, ja bym chciał się uratować, może na powierzchnię wypłynąć. Nie, nie wyrobimy się znowu. No jak tutaj zaraz się wezmę... No wyłaź, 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 wyłaź. Jak tu się wyczaję na powierzchni normalnie, to ona przecież...
Dobra, nikt nas nie widzi. Nikt nas nie widzi, jest pięknie, złapiemy trochę powietrza. No, bo tutaj są właśnie te typy i tu trzeba uważać. I tu gdzieś teraz, dobra. Stąd przypłynęliśmy. Tutaj byliśmy, zatapiaj się. Odpalaj flarę. Szukamy gdzieś kolejnego jakiegoś miejsca, gdzie możemy sobie przepłynąć na przyczaję, nie? Tu jest jakaś dróżka, ale ona do niczego nas nie prowadzi. Tam żeśmy wajchą otworzyli coś kolejnego. Może to coś być tutaj, może to nie być tutaj. Właśnie przez tą ciemnotę ja tu gówno widzę i wy też gówno widzicie. To jestem więcej niż pewny, że wy też gówno widzicie. No ale niestety, tak nas zrobili, to tak musimy działać. O, tu jest jakaś możliwość płynącia. No ale kurde, jak to szybko gaśnie. Dobra. Dobra, wychylmy się, złapmy tlen. O, tu gdzieś możemy iść. Chodźmy, chodźmy tu. Chodźmy tu, wejdźmy na górę. A to od razu się przyczaję. Tak, bo żeby nas nie widzieli, to musimy się właśnie czaić na Splinter Cella mocno, bo tak to oni mogą nas przykukać bezproblemowo. Dlatego lepiej się zawsze przyczaić tak i w ogóle nie dać poznać sobie, że jesteśmy tutaj, także tutaj się będziemy przyczajać i będzie gicior. Tam, kurde, widzę, że już coś migoczy i to jest chyba właśnie jeden z tych kryształów sejwujących, o których wam wspominałem przed momentem. No, jak na razie jest znowu woda. Dobra, flarę zapalimy. Tylko weź tego kryształa, nie zapomnij o nim. Ej, dobra, ale nie wypływaj, ty miałeś się <laughs> zanurzyć, Lara. No, zanurz się, bierz kryształa, dobra, pięknie. I wychodzimy tutaj. Tutaj też nikt nie idzie, nikt nie idzie. Fu, już się bałem, że ktoś idzie. Tutaj też oczywiście wypadałoby się poprzyczajać. I nie dać poznać po sobie, że jest się tu. I pójść tam dalej, no nie? Bo jesteśmy teraz pięterko wyżej, jakbyście nie zauważyli. Dobra, no i tu już jesteśmy w miarę bezpieczni, bo już tutaj nas nie przyczają. Także możemy tutaj iść sobie na pałę po prostu. Dobra. Znowu ciemnica, znowu flara. Dobra, i sobie przejdźmy tędy i no, a przeskocz, przeskocz. No, miałeś przeskoczyć ładnie. No ładnie, do przodu. Dzięki. I teraz sobie weźmy tutaj, wejdźmy. Aha, i co się stało? O, i tu możemy wejść na górę znowu. Wchodźmy. Wchodźmy wszędzie, gdzie się da na górę. Tak będzie po prostu najbezpieczniej dla nas. Dobra, obrócimy się. Niech ci się nie kończy światło. Dzięki. O, kryształ znowu. No, także tutaj naprawdę dużo kryształów sejwujących i flary są. Ale gdzieś tu powinien być, kurde, ten. Piąty ten, no jak on się nazywa?
Sekret. Piąty sekret, bo tutaj to zaraz weźmiemy sobie, będzie możliwość wyeliminowania ich wszystkich już tak naprawdę mocno. Także ja sobie pozwolę tutaj znowu strzelić save'a, ewentualnie potem po tamten secret, bo ja kurde nie kojarzę, nie kojarzę. Ile my tych mamy sekretów? 4 chyba teraz powinniśmy mieć, a musimy mieć przecież 6 łącznie. Gdzieś tu jeszcze ten jeden secret był. Statystyki. 4, no dobrze mówię. Tu gdzieś to wszystko było pokitrane, no nie? Dobra, no ja sobie pozwolę już tutaj wyjąć shotguna, żeby mieć go w zapasie. W razie co, ale dobra, ty jeszcze weź wyjmij to. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo to jest, jak widzicie, kamera, to ewidentnie jeszcze tutaj jesteśmy skazani na zło i pożogę. No i włączył alarm, także jest dupa troszkę, bo już nas będą ścigać, a nic my nie widzimy dalej i tak, i tak. Z racji tego, że nie możemy nic widzieć i tak, i tak, bo jest ciemno tu jak w dupie, no nie? Oho, płetwonurek jeszcze nas goni, fajnie jest. Fajnie jest po prostu. <laughs> Wszyscy strzelają, wszyscy. Zastrzeliwać, zastrzeliwać Larę. Zastrzeliwać Larę, tak. Skąd tu? Skąd? Słyszę strzały. Słyszę strzały. Dobra, ale mamy klucz, to jest najważniejsze. Srać tam na strzały. <laughs> Narobiło się piekiełko małe i tutaj trzeba wskoczyć do którejś dziury i się powinniśmy dostać do miejsca. Tylko ja muszę coś widzieć, naprawdę. Jezus Maria. Nie no, tu byliśmy już chyba, nie? A tam trzeba było spaść na dół i się dostawało do jednego z pomieszczeń dobrych, naprawdę dobrych pomieszczeń. Dobra, ale weźmy sobie tutaj, jak już żeśmy rozpętali piekło, to już dobijmy ich wszystkich do końca, nie? Tak będzie najbezpieczniej chyba i będziemy mogli się naprawdę pobawić. No tam widzę jeszcze harpunosy leżą jakieś. Dobra, poczekajcie, poczekajcie, powoluchnu, harpunosy leżą. Harpunosy leżą. Klucz mamy, mamy. To było najważniejsze, żeby mieć ten klucz. Tylko że właśnie nie wiem, czy się teraz nam otworzą drzwi do szóstego sekretu, skoro żeśmy tak to spartolili. I tylko gdzie te drzwi były, to też jest zagadka. Oh, wykańcza mnie ten etap powoli. Po prostu nie lubię, jak jest taka ciemnica, ja nic nie widzę, a muszę robić, no. Co, skąd, co, gdzie, ty to tutaj nie pikaj, stary. Nie próbuj. Dobra, po typie. Tyle się udało załatwić. Nie gdzieś tutaj? O, tu na przykład? Oho. Słyszę oddech tutaj Rumcajsa. A, dobra, bo teraz przepłyniemy po prostu z drugiej strony, no. <laughs> <laughs> Także chyba mogliśmy tutaj tak w ogóle wlecieć od początku. I tutaj powinno być coś otwarte. Nie, to nie tędy w ogóle idziemy. Powinniśmy wrócić się tutaj z powrotem. To jest już inna lokacja? No to nie, żeśmy spartolili całkowicie tą opcję. Całkowicie żeśmy spartolili tą opcję, kurde, bo ja tu nie dość, że nic nie widzę, to jeszcze tylko widzę kryształ sejwujący. No ale to nas nie ratuje. To nas nie ratuje. My w ogóle mieliśmy rozkminić to zdecydowanie zupełnie inaczej. Także ja wam powiem tak, dzisiaj my tego nie rozkminimy. Ja muszę sobie usiąść na spokojnie, poprzypominać, jak to było. Już jak widzicie, ja jak trochę posiedzę, to sobie trochę przypomnę, ale i tak dalej niewystarczająco dużo, żeby nam się udało, a i tak zaraz zginiemy. Także po prostu myślę, że jak zginiemy, to się odczytamy. O, ale tutaj by mnie walnął rakietą jakąś. Się odczytamy i zakończymy na dzisiaj naszą przygodę z Larą Croft. Ja to sobie rozkminię na spokojnie i po prostu mam nadzieję, że już w następnym <laughs> odcinku wykończymy w końcu ten cudowny level. Także pamiętajcie, że każdy odcinek LamGamesTV jest od poniedziałku do niedzieli o 17:30, a tylko w weekend o 8 rano. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!